Hej, witamy Was już w siódmym odcinku aktualizacji serwera Project Santos. Jest nam niezmiernie miło ogłosić, że start serwera odbędzie się już w lipcu tego roku. Dokładna data startu zostanie podana na naszym Discordzie, na którego Was serdecznie zapraszam. Jako iż niedługo startujemy, na naszym forum zostały otwarte rekrutacje, więc zapraszamy do pisania podań. Na początek prezentujemy Wam zupełnie nową przeglądarkę. Jako iż stara była dość na niskim poziomie, zdecydowaliśmy się zrobić ją od nowa. Na pierwszy ogień leci Premium Cars. Jest to strona, na której kupimy auta wysokiej klasy. Na drugim miejscu znajduje się Carland. Jest to miejsce, w którym kupimy auta z trochę niższej półki. Na trzecim miejscu prezentujemy Wam odnowioną wersję agencji osiem. Dodaliśmy możliwość zakupu dodatkowego garażu. Na czwartym miejscu znajdują się bankomaty. Dzięki nim możemy wpłacać pieniądze na nasze konto bankowe. Skoro bankomaty, no to i strona banku. Prezentujemy Wam lepszą wersję Safe Banku. Kolejną rzeczą jest nasz nowy telefon. Dzięki kontaktom możecie zadzwonić do botów lub oni zadzwonią do Was. Po co? O tym dowiecie się grając na naszym serwerze.
Lecz dziś zaprezentujemy Wam działanie mechanika. Jest to pracownik naszej firmy Guard Service, który może nam podrzucić nasze auto. Będzie to spore ułatwienie dla graczy oraz administracji. Oczywiście koszt sprowadzenia auta będzie zależał od tego, w jakim jest stanie. Bazowa cena dla niezniszczonego auta wynosi dwieście pięćdziesiąt dolarów. Kolejną rzeczą, dzięki której będziemy mogli zarobić dodatkowe pieniądze, są próby czasowe. Restartują się one co godzinę. To, czy uda nam się je ukończyć, zależy tylko i wyłącznie od naszych umiejętności w prowadzeniu. W tym filmiku to na tyle. Jeżeli Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Standardowo wszystkie linki znajdziecie w opisie. To tyle, trzymajcie się, hej!